Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszych zajęciach z ceramiki. Po zapoznaniu się z dwoma metodami lepienia ręcznego w glinie, to jest metodą wygniatania i metodą lepienia z płatów, przejdziemy dzi- na dzisiejszych zajęciach do następnej metody, czyli metody lepienia z wałków. Wałeczki przygotowujemy z bryły gliny, formując podłużny walec. Toczymy walec od środka, przesuwając dłonie na boki do obu przeciwległych końców. Możemy używać samych palców lub całych dłoni, w zależności od tego, jak nam lepiej wychodzi. Podstawę naczynia możemy zrobić z płatu gliny, odduszając jakiś okrągły przedmiot, na przykład kubek. Wałeczki możemy toczyć pojedynczo i przyklejać je od razu do podstawy lub przygotować sobie więcej wałeczków i przykryć je albo wilgotną szmatką, albo folią do czasu, kiedy będziemy je wykorzystywać. Grubość wałeczków zależy od wielkości naczynia, które będziemy wykonywać. Wałeczki muszą być troszeczkę grubsze od ścianki, którą chcemy uzyskać, ponieważ w trakcie zacierania szwów ścianki nam się zrobią trochę cieńsze. Nacinamy brzegi podstawy i szlamujemy i doklejamy wałeczek. Po dolepieniu każdej warstwy zacieramy palcami miejsca złączenia od wewnątrz. Drugą ręką podtrzymujemy ściankę naczynia od zewnątrz. Od zewnątrz zacieramy tylko wtedy, gdy chcemy uzyskać gładką powierzchnię. Jeśli wzór z wałeczków jest elementem dekoracyjnym, pozostawiamy go niezatartym. Do ostatecznego wygładzania powierzchni najlepiej użyć gumowej lub metalowej cykliny. Jeśli ma, naczynie ma się zwężać ku górze, na przykład robimy butelkę, najlepiej wygładzać etapami kolejne części, od środka i od zewnątrz.
Zrobione w taki sposób naczynia możemy w różny sposób ozdabiać, doklejając do nich uszka czy ozdobne elementy. Jak sami zauważycie, jest to metoda dosyć prosta, a zarazem dająca duże możliwości twórcze. Tą metodą możemy lepić niewielkie naczynia, bardzo duże naczynia, jak i bardzo duże rzeźby. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia na przyszłych zajęciach.